Czołem ludzie, dawno nie było restauracji wietnamskiej, a co jakiś czas chcę odwiedzać właśnie także takie przybytki, więc z dniem dzisiejszym wlatuje recenzja z warszawskiego lokalu Sen Viet. Pod ostatnimi filmami z tego rodzaju jedzeniem wysyłaliście mi sporo poleceń i tym oto sposobem mam już trochę tego do nagrywania w przyszłości. Myślę, że a propos wycieczek do różnych miast, jeden bar wietnamski wleci dla zasady. Dziś wziąłem sobie kurczaka w panko za 23 zł. Ceny mogą się trochę różnić, bo sytuacja jest napięta, a materiał nagrywany w listopadzie. Spokojnie czekał sobie w kolejce do wrzucenia, a nie ukrywajmy, tutaj ostatnio w lokalach to dość często sytuacja się zmienia, ceny się zmieniają. Co do samego jedzenia, to dziś będzie na szybko, bez zbędnego gadania, bo na samym starcie mogę już powiedzieć, że za bardzo nie ma o czym się wypowiadać. Takie nijakie to było, bez smaku. Kiedyś kolega powiedział mi, co to za wizyta w Chinolu, jak się nie bierze kurczaka w cieście. I to tak pół żartem, pół serio, bo wiadomo, że wybór w tego rodzaju restauracjach jest spory, ale kurczaka w panierce czy też w cieście zamawia się chyba najczęściej, a że akurat na takie jedzenie miałem ochotę, to sobie takie zamówiłem. Dość smaczne sosy w dzbankach, w zasadzie jak wszędzie, słodko-kwaśny i nieco ostrzejszy wariant. Zawsze lubię sobie zupgrade'ować danie, gdy w oryginalnym zamyśle jedzonka nie ma jakiegokolwiek sosu. Tak było też w tym przypadku i muszę przyznać, że trochę podratowało to sytuację, bo kurczak sam w sobie był suchy. Panierka słodko-ciasteczkowa, tak roboczo sobie zawsze nazywam ten posmak, taki słodki posmak tej panierki, trochę czuć też było nie najświeższy olej do smażenia, a sam kurczak znajdujący się w środku był jakiś taki mdły i bez wyrazu. Dlatego mówię, że sosy nadały tutaj nieco charakteru i smaku wiodącego. Ryż, jak to ryż, uformowany od naczynka, nie był rozgotowany, w sam raz, a kapusta to już taka w ogóle typówka z wiaderka jak wszędzie, ale to akurat lubię. Dziś bez gadania, bo nie ma, bez zbędnego gadania, bo nie ma o czym gadać więcej. Postaram się odwiedzić więcej przybytków tego typu i może zrobimy jakiś ranking, przynajmniej w Warszawie, bo tutaj jestem najczęściej, a ostatnio udało mi się zjeść w końcu coś wyróżniającego się, jeśli chodzi o bary orientalne, bary wietnamskie, potocznie zwane chinolami. Dziś daję 3,5 na 10. No i to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich widzów, całą widownię. Cześć.